Kto powiedział, że w takich klapciągach nie wejdziesz? Dogram jeszcze, czy szlak jest trudny. Wyglądam jak rozjechana skarpeta. I Cześć z rana na Babią Górę. Jeszcze tylko trzy godziny. <laughs> Jeszcze tylko trzy godziny, ale damy radę. Jest gorąco, dojdziemy w szczycie czternastej, coś piętnasta, trzydzieści stopni. O, na razie cień, a potem pewnie cienia nie będzie. Ale idziemy dalej. Co jakiś czas się odpalimy. dziewięćset metrów za nami i jest mega sztos pod góreczkę. Ale idziemy. Idziemy. Bo nie wiadomo, kiedy tu będziemy następnym razem. Trochę nas zawiało daleko. Prawie pod Słowację, nie? Dobra, przerwa, Jola. <laughs> O. Pierwsza atrakcja po drodze. Drzewo wyrwane, ale żyje. Kurde. Dwa drzewa. Ale kawałek drzewa. Ile mamy z tysiąc dwieście metrów nad poziomem? tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt cztery metry. A jeszcze trochę. I taki lepszy pierwszy przystanek. Sokolica tysiąc trzysta sześćdziesiąt siedem metrów, nie? Ale widoki to są. No ja na głowa się złapała. Piękne. Czyli myślisz, że to ta góra będzie? Babia. Tamta, tak. Kurde.
Ale mam tu.
Kto powiedział, że w takich klapciągach nie wejdziesz? Ja zawsze wchodzę w takich. Oczywiście latem. Jest Jolasia. Jeszcze trochę i las się skończy. Zaczyna się niski las. A to zwiastun, no zawsze jak wchodzicie, że zaraz się może skończyć ten las. I zaczną się łyse góry z kamieniami. Widoki tam już powinny być sztosik. Idziemy dalej. Kolejna pauza i kolejne widoki. Tarasik widokowy, ale nie ma nazwy żadnej ten taras tutaj, nie? B G P N.
Tam już Babia Góra bliziutko. Jakieś skały, pełno skał. No i oczywiście.
No tam to miasto jest, gdzie, gdzie tam, zobacz, widzisz?
Co?
Tam jest to miasto.
Co przejrzeliśmy? Na środku. No i ten wyciąg tam niby, nie? Kolejny piękny punkt widokowy. Już jesteśmy prawie na szczycie. Pełno głazów. Widoki to po prostu, mówię wam. O, kosmos po prostu. Doszliśmy, zaraz obejdziemy po tej górce. Wiadomo, jak zwykle piękne widoki. Tu jakby takie fortyfikacje, jakieś z kamieni, kurde, poukładane. Jolasia macha. Idziemy z drugiej strony, zobaczymy. I zaraz Jola przyjdę do ciebie. I będzie filmik fajny. Krzyż upamiętniający Jana Pawła drugiego, naszego ziomalka. Kurczę. Tyle. Na TikTok oczywiście też wrzucam filmy. Także zapraszam, jak ktoś tam lubi. No i Facebook Stalewiak. Tam z podróży i z roślin w sezonie. I przez zimę. Tam dalej jakieś szlaki są. Ślicznie. Trzymajcie się. I idę do dziewczyn. <laughs> Na razie. Siostra, gdzie ty jesteś? Bo my szczytujemy. <laughs> Dawać, kurde. Idziemy sobie tu. Schodzimy już. Dogram jeszcze, czy szlak jest trudny. No tak średnio trudny, mogę powiedzieć. Czasem jest naprawdę grubo, żeby podejść. Około trzech godzin, powiedzmy, liczcie sobie, nie? To zdjęcie, to to, to filmik, jak ktoś tam lubi. No a potem schodzić jak schodzi, nie? Tylko w niektórych miejscach jest fajnie, tak jak teraz, równo, a potem już za połową jest okrutnie w dół. <laughs> Także kondycję trzeba mieć. Jak ktoś lubi góry, to działajcie. Wyglądam jak rozjechana skarpeta. Jola z tyłu chyba. Jest Jolasia moja. Także dograłem jeszcze. Ile, Jola? siedem złotych wejście? siedem złotych. Parking zapełniony, drugi zapełniony, więc pojechaliśmy dalej i stanęliśmy po prostu na kolejnych takich jakby bezpłatnych miejscach i spoko. Także szukajcie w razie czego miejsca, nie? Nie poddawać się. Nie rezygnować. Działać. Na razie.